Dzień dobry! Bezpieczne przechowywanie kryptowalut jest najważniejsze dla ochrony swoich inwestycji przed kradzieżą, utratą i innymi zagrożeniami. Omówię różne strategie i najlepsze praktyki, które pomogą zapewnić bezpieczeństwo Twoich kryptowalut. Podstawowe zasady bezpieczeństwa. Korzystaj z portfeli sprzętowych Cold Wallets. Portfele sprzętowe takie jak Ledger Nano S lub X, Trezor czy Bitbox zero dwa są fizycznymi urządzeniami, które przechowują klucze prywatne offline. Zalety i wady omówiłam w poprzedniej lekcji i tutaj dodam jeszcze, żeby zaw-, żebyś zawsze kupował portfele sprzętowe od zaufanych źródeł, aby uniknąć fałszywych urządzeń. Twórz kopie zapasowe. Regularne tworzenie kopii zapasowych portfeli kryptowalutowych jest kluczowe w przypadku utraty lub uszkodzenia oryginalnego urządzenia. Przechowuj kopie zapasowe kluczy prywatnych, fraz seed, inaczej zwane recovery phrase, w bezpiecznych, offline'owych miejscach i rozważ przechowywanie kopii zapasowych w kilku lokalizacjach. Pilnuj kluczy prywatnych. Klucz prywatny to najważniejszy element Twojego portfela kryptowalutowego. Dostęp do niego umożliwia zarządzanie i przesyłanie kryptowalut. Nigdy, ale to przenigdy nie udostępniaj klucza prywatnego nikomu. Przechowuj go w bezpiecznym miejscu i nigdy nie zapisuj go w formie cyfrowej na urządzeniach podłączonych do internetu. Rób uwierzytelnianie dwuskładnikowe, w skrócie dwa F A. dwa F A to dodatkowy poziom zabezpieczeń, który wymaga drugiej formy uwierzytelniania oprócz hasła. Aktywuj dwa F A na wszystkich kontach związanych z kryptowalutami, takich jak giełdy, portfele internetowe i platformy handlowe. Używaj aplikacji uwierzytelniających takich jak Google Authenticator. Zabezpieczaj urządzenia i sieci. Bezpieczne przechowywanie kryptowalut wymaga również zabezpieczenia urządzeń i sieci, z których korzystasz. Używaj oprogramowania antywirusowego i firewalli. Regularnie aktualizuj systemy operacyjne i aplikacje. Korzystaj z V P N-a Virtual Private Network dla dodatkowego poziomu prywatności i zabezpieczenia.
Unikaj phishingu i innych oszustw. Phishing to technika oszustwa, która polega na podszywaniu się pod zaufane instytucje w celu wyłudzenia poufnych informacji. Zawsze dokładnie sprawdzaj adresy U R L, nie klikaj na podejrzane linki i nie udostępniaj poufnych informacji przez e-mail czy telefon. Zawsze używaj bezpośrednich i zaufanych kanałów informacji. Przykłady zastosowania. Bezpieczne przechowywanie frazy seed. Fraza seed, recovery phrase, to zestaw słów, które pozwalają na odzyskanie dostępu do portfela. Zapisz frazę seed na papierze i przechowuj w bezpiecznym, wodoodpornym i ognioodpornym miejscu. Rozważ też użycie metalowych tabliczek do przechowywania fraz seed. Nie trzymaj wszystkich jajek w jednym koszyku. Zamiast trzymać wszystkie środki w jednym portfelu, rozważ podzielenie ich na kilka portfeli. Trzymaj mniejsze kwoty na portfelach gorących do codziennego użytku i większe kwoty na portfelach zimnych do długoterminowego przechowywania. Rób regularnie audyty bezpieczeństwa. Regularne przeglądy i aktualizacje ustawień bezpieczeństwa pomagają zapobiegać potencjalnym zagrożeniom. Regularnie sprawdzaj ustawienia zabezpieczeń na swoich kontach, aktualizuj oprogramowanie portfeli i systemów operacyjnych, a także monitoruj najnowsze zagrożenia i metody ataków. Bezpieczne przechowywanie kryptowalut wymaga zrozumienia zagrożeń i stosowania najlepszych praktyk w celu ochrony własnych środków. Korzystanie z portfeli sprzętowych, tworzenie kopii zapasowych, zarządzanie kluczami prywatnymi, aktywacja uwierzytelnienia dwuskładnikowego, zabezpieczenie urządzeń i sieci oraz unikanie phishingu są kluczowymi elementami bezpiecznego przechowywania kryptowalut. Do zobaczenia!